Odwołać spotkanie.
Trzeba było to odwołać to spotkanie, to po co to spotkanie jest zrobione?
Ale ja myślę, że inicjatywa, o której mówimy, jest inicjatywą pana prezydenta, ale przede wszystkim radnych.
To nie jest poważne.
A radni to.
Uchwała jest inicjatywą.
Radni przychodzą wtedy, kiedy jest 5 minut przed głosowaniem, przed nowymi
Muszą.
Ale
wyborami.
Jak wybory są.
Okręgu nie
ja
A ja wiem, że ja dokładnie wiem, z jakiego
spotkałam. Ale nie martw się.
myślę, że jednak, szanowni państwo,
okręgu pani jest.
Ale są kamery, trzeba się...
Ty dokładnie wiesz, bo w odpowiednim momencie zdradziłeś pewną grupę.
Dobrze, ty nie, bo nie się nie tego, nie mądrzyj się, bracie.
Grzegorz, o zdradach się nie mówi,
Gdzie ty jesteś dzisiaj? Gdzie ty jesteś dzisiaj?
Spokojnie, panowie, spokojnie, panowie.
bo jedno drugiemu może
Ty cwaniaku, bracie.
Panowie, bo kobiety są. Panowie.
Szanowni Państwo, ale
Gdzie ty jesteś dzisiaj?
ja mam prośbę o spokój,
Panowie, spokojnie.
No, widzisz go.
dobrze? Szanowny Państwo,
Cwaniak, bracie, artysta.
Cicho.
No, to co pieprzy głupoty?
Ale spokojnie. A pan gdzie jest, przepraszam?
No.
Ale bez nerw tylko.
czy mógłbym dokończyć powitanie?
Ale bez nerw tylko.
No.
Ja mam naprawdę prośbę, bo ten projekt ma jednoczyć mieszkańców, a nie ustawiać ich przeciwko sobie.
Ja ci pierdolę.
Odwołać spotkanie.
Trzeba było to odwołać to spotkanie, to po co to spotkanie jest zrobione?
Ale ja myślę, że inicjatywa, o której mówimy, jest inicjatywą pana prezydenta, ale przede
To nie jest poważne.
Póki co pojawiały się projekty budowy nowych chodników w miejscu, gdzie ich nie ma, gdzie są bardzo potrzebne, budowy właśnie placów zabaw. Słyszałem też od kolegów radnych, że na poprzednim spotkaniu padła idea budowy siłowni na świeżym powietrzu, ale też przyszedł do mnie, już niezależnie od spotkania, przyszedł do mnie mieszkaniec osiedla Strzemięcin, który zgłosił potrzebę postawienia światła i monitoringu na skateparku, na przykład na Osadzie Gród. Moje wrażenie jest takie, że mieszkańcy do budżetu obywatelskiego podchodzą bardzo euforycznie i jakby tak bardzo dobrze oceniają w ogóle sam projekt budżetu obywatelskiego, natomiast widać na wszystkich spotkaniach i w szkole na Kochanowskiego, i wczoraj, i przedwczoraj na Rządzu, i teraz na osiedlu Lotnisko, że mieszkańcy po prostu są spragnieni kontaktu z władzą i chcą omawiać swoje bieżące problemy z panem prezydentem.
Ale frekwencja tutaj troszeczkę słaba.
Także frekwencja jest słaba, postaramy się ją poprawić. Może sam fakt, że media relacjonują takie spotkania, to też nam troszeczkę pomaga, że ludzie widzą, że faktycznie jest jakaś konkretna rozmowa, są konkretne problemy i na kolejnych spotkaniach będzie więcej tych ludzi, natomiast my też bardziej się przyłożymy do tego, żeby poprzez reklamę jakąś wizualną, czy poprzez ulotki, czy plakaty też zachęcić mieszkańców Grudziądza do tego, żeby w tych spotkaniach brali udział.
Pokazaliśmy, gdzie stoi na przejściu woda dla pieszych i się okazuje, że od 2008 roku do dzisiaj to zostało, nic nie zostało wykonane przez miasto. Byłem u pana prezydenta w tej sprawie, to mi powiedział, że pani Łazarczyk, dyrektor zarządu dróg, odpowiedziała, że tam jest wszystko gra. Ale jeśli jest względna ulewa, nie idzie przejść. To jest jedno. Drugie, 2008 rok. Nie wiem, czy to zrobić w tej chwili jako projekt obywatelski. Ulica Ikara, Nauczycielska. Miały być zrobione, poszerzone.